Cześć wszystkim, witam Was w...
Księgarni Adamskiego.
Od pewnego czasu otrzymuję od Was wiadomości, że chcielibyście wiedzieć, co czytam w wolnym czasie, czym się zajmuję aktualnie, e, jeśli chodzi o jakąś książkę, albo jesteście zainteresowani tym, e, co zgłębić, jeżeli chcecie poszukać jakichś argumentów, na przykład bardzo często pojawia się historia krucjat i tutaj do tego tematu na pewno e, w jakimś tam odcinku dojdziemy. W każdym razie pytacie o jakieś spisane pozycje, którymi być może moglibyście się zainteresować, zamiast czytać to, co czytacie na co dzień. Stąd też pomysł na taką serię, zobaczymy, czy ona się przyjmie. Jeżeli będzie Wam się ten format podobał, to bardzo proszę o jakoś, jakąś informację, to wtedy będę kombinował z kolejnymi pozycjami. Natomiast dzisiaj zaczniemy z bardzo grubej rury, ale dlatego, że jest to książka dla mnie na swój sposób ważna. Tu pokazuję mianowicie ksiądz Jerzy Szymik w światłach Wcielenia, czyli Chrystologia kultury. Ja wiem, że prawdopodobnie nie spodziewaliście się, że w pierwszym odcinku, jeżeli coś się pojawi, to coś, że tak powiem, z tego gatunku. No ale miały być książki ważne dla mnie, to opowiadam o książce ważnej dla mnie. Już tłumaczę, dlaczego taka jest. W ogóle historia tego, jak łyknąłem tę pozycję, może nie będę nią tak machał, jest o tyle ciekawa, że to była moja lektura obowiązkowa do egzaminu z chrystologii na trzecim roku, której ja oczywiście przed egzaminem nie przeczytałem. Znaczy, nawet miałem intencję, żeby to dźwignąć, tylko że <laughs> zacząłem jakieś trzy dni przed egzaminem, a to jest zdecydowanie za krótkie, bo to jest jakieś dwieście osiemdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt stron. No, dwieście czterdzieści, czyli byłem blisko. Ale na egzamin oczywiście poszedłem, z tego co pamiętam dostałem cztery i, i, i to jest ocena niska właśnie dlatego, że tego nie przeczytałem. To znaczy z materiału <laughs> odpowiedziałem całkiem nieźle, a potem było pytanie, a jak tam książka? No i <laughs> zadaję pierwsze pytanie, ja patrzę trochę jakby niespecjalnie życzliwie, dlaczego takie trudne, a tu się okazuje, że to jest pytanie gdzieś tam z, e, z piętnastej strony, <laughs> czyli nie bardzo dotarłem. Puenta jest taka, że ostatecznie y, jakieś półtora roku później przełamałem się co do książki i stwierdziłem, że sobie ją będę czytał na przykład w autobusie, bo bardzo dużo czasu traciłem wtedy e, gdzieś w komunikacji miejskiej i faktycznie łyknąłem to w niecały miesiąc, czytając tylko w autobusach. Mogłem y, w czerwcu tego roku, czyli dwa lata po egzaminie, powiedzieć, że dotrzymałem obietnicy, <laughs> jednak tę książkę przeczytałem, tylko, tylko po jakimś czasie. To tyle w kwestii anegdot, ale Was na pewno interesuje treść. Przede wszystkim y, uważam, że ta książka jest obowiązkowa do przeczytana dla wszystkich ratzingerystów, nie tylko dlatego, że ksiądz Szymik jest chyba najlepszym w Polsce specjalistą od samego Ratzingera, e, ale również dlatego, że ja widzę bardzo duże podobieństwa w języku. To, co Was treściowo może interesować przede wszystkim, to jest tak. Po pierwsze, pierwszy rozdział macie o wcieleniu, czyli jeżeli ktoś e, chciałby w sposób niepodręcznikowy trochę się pozastanawiać, dlaczego Bóg stał się człowiekiem, to to jest zdecydowanie do polecenia. Drugi rozdział, który jest y, chyba najlepszy, a w każdym razie fantastycznie się go czyta, dotyczy pytania skąd zło.
Jeżeli Bóg jest taki dobry, to skąd? Znacie doskonale te pytania. Jeżeli ktoś będzie szukał odpowiedzi, którą sobie podkreśli, będzie mógł zawsze odpowiadać. Jeżeli ktoś go zapyta, ej, jak ty wierzysz w Boga, nie? Dlaczego jest tyle zła? No to nie, nie będzie to nic, czego nauczycie się na pamięć. Gdzieś to jest napisane i będziecie to powtarzać i za każdym razem będzie dobrze. Nie, niestety nie jest tak łatwo, ale zdecydowanie warto poznać to, co autor ma do powiedzenia w tym temacie. Ostatni rozdział dotyczy nadziei i też, no tak jak cała książka, no będę się powtarzał, ale jest zdecydowanie wart przeczytania, szczególnie dla tych, którzy już przebrnęli przez połowę książki i są w tym ciemnym miejscu kwestio tenebrarum, czyli, czyli tych rzeczach dotyczących zła, bo skończyć na tym to tak trochę smutno, ale z tego wszystkiego wyrasta nadzieja z Jezusa Chrystusa i naprawdę warto sobie to zamknąć, zamknąć tym tematem. Książka oczywiście jest pisana przez teologa dogmatyka z tytułem profesorskim, więc ona oczywiście nie będzie prosta, ale myślę, że jeżeli ktoś ma ochotę się rzucić na głęboką wodę troszeczkę, to jest to spokojnie do przebrnięcia. Ale tak jak mówię, warto zajrzeć. Jedno, co Wam mogę obiecać na samym początku, na pewno nie będzie to czas stracony na czymś, co jest kompletnie bez sensu, bo po pierwsze jest mądrze, po drugie jest dobrze napisane, czyli właściwie czego więcej chcieć od książki. Tyle na dziś, dzięki za Waszą uwagę. Czekam na Wasze komentarze dotyczące tego formatu, ewentualne subskrypcje, e, udostępnienia i tak dalej tego filmu. Do zobaczenia już niedługo.